Cześć, Lukas, z tej strony Bolo, widzowie, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i zostawiajcie dużo łapeczek, widzowie. Dzisiaj pousuwamy sobie wszelkie itemy prześladowcy z Palionowa, może pójdziemy do chłopaków, bo oni mi pomogą troszeczkę, aczkolwiek wydaje mi się, że tego dużo nie ma. Najpierw, widzowie, patrzcie, co mam w ekwipunku, mojego pięknego szczurka, widzowie, i tego szczura sobie wsadzimy dzisiaj do mojego akwarium i troszeczkę też pozmieniałem w moim głównym domu, to jest obecnie mój wieżowiec, w którym przebywam najwięcej czasu, więc, widzowie, schodzimy na dół, na razie nie mam jeszcze tutaj drabiny, muszę wskakiwać sobie do akwariumu, aczkolwiek to się zmieni, tylko teraz dużo rzeczy zmieniamy na Palionowie, więc, widzowie, nie ma czasu na takie rzeczy. Tutaj mam oczywiście swoją piękną pizzę, popcorn i to jest ogólnie pokój, w którym jest kino, jak ktoś nie oglądał wcześniejszego odcinka oczywiście. Dobra, widzowie, my teraz pójdziemy sobie, widzowie, do mojego domu, założę sobie elytrę i, widzowie, tak, lecimy, lecimy, lecimy. I, widzowie, wsadzimy swojego szczura do mojego akwariumu, ponieważ, widzowie, też pozmieniałem w ogóle w swoim domu. Zaraz wam pokażę, jak tutaj fajnie się pozmieniało, patrzcie. Normalnie akwarium zmieniłem, widzowie, patrzcie, jak to fajnie widać. Tam jest woda, bo to jest one way glass takiego moda, widzowie. I to jest przepiękne, teraz normalnie widać wszystko. I sobie tego szczurka tutaj wrzucimy, pyk. Patrzcie, patrzcie, niebieskiego, pyk, sól, niebieski sól, widzowie, mój. Normalnie teraz może spokojnie popływać w moim akwariumie. No i widzowie, to by było na tyle na razie tego odcinka. Jeszcze wam pokażę właśnie, bo ja tutaj w ogóle pozmieniałem, tu mam dużo książek, jakieś rzeczy, no bo, widzowie, teraz musiałem iść do szkoły, do pierwszej klasy. No i, widzowie, nie lubię się uczyć, powiem wam szczerze, nie podoba mi się nauka, ale jakoś to przeżyję. No i tutaj też ostatnio sobie dałem jaką kawiarnię, darmowa kawa tu jest, oczywiście można sobie zakupić w automacie. No i widzowie, tutaj ogólnie nie ma już stanowiska, a jest, widzowie, patrzcie, coś takiego. Jest tutaj toaleta i, widzowie, tu będzie normalnie kibel z widokiem na właśnie akwarium. Jest to bardzo fajna opcja, tak mi się wydaje. Napiszcie, co o tym sądzicie. A teraz, widzowie, pójdziemy sobie po prostu pousuwać wszystkie itemy, które kojarzą nam się z prześladowcą, żeby po prostu, widzowie, ich nie było, żeby po prostu, żeby mi się nic nie kojarzyło z nim, więc tak, ja biorę teraz tak, elytrę, fajerwerki i tak, widzowie, pójdziemy sobie do chłopaka, tylko najpierw, czy ja nie mam tutaj nic związanego z prześladowcą, najpierw w ogóle przejdźmy się, co my możemy usunąć, więc tak, tutaj chyba nic już kojarzone z prześladowcą nie jest. Wejdźmy sobie jeszcze do domu Pajona. Może coś w jego domu jest skojarzonego z prześladowcą tutaj. Wiecie, może gdzieś tutaj w jego domu. Dobra, on tutaj widzę, że wszystko już wyczyścił, ale jest duża szansa, bardzo duża szansa, że coś na dole dalej jest związanego z nim. Więc jeżeli coś będzie mi się z nim kojarzyło, Od razu to usuwamy, widzowie. Sprawdźmy to tylko tutaj. Okej, tutaj jest już wszystko wyczyszczone, widzę, że tutaj coś tutaj jest poczyszczone. Dobra, to jest dobry znak, bo my, widzowie, ogólnie robiliśmy duże zmiany na Palionowie. Ja myślę, że my musimy po prostu iść do naszego głównego domu i stamtąd pousuwać wszystkie rzeczy. Myślę, że pójdziemy sobie do Dave'a pod lodze, bo chłopak ma tutaj dom, a i tak mamy pod lodze do pójścia do naszego tego, do tego głównego domu z główkami, więc może on będzie miał jakiś pomysł, co by tu jeszcze można było usunąć związanego z prześladowcą. Także widzowie, wchodzimy do domu Dave'a i zobaczymy, czy chłopak się znajduje w tym domu obecnie.
Puk, puk!
<gasps> O, jak mnie wystraszyłeś, chłopie.
Puk, puk!
Dobra, siemanko, siemanko, puk, puk, to ja tak mówię i nie zabieraj mi słownika, chłopie.
Puk, puk! Siemanko. Nie bądź, na mnie gadaj głupot.
Dobra, słuchaj, bo dzisiaj nagrywam odcinek taki w sumie luźny. Chodzi w nim o to, że usuwam wszystkie rzeczy, które przypominają nam prześladowcę. No i wpadłem na pomysł, żeby przejść się do naszego starego, dużego domu, w którym obecnie nie mieszkamy i w nim pousuwać rzeczy, które przypominają nam prześladowcę, czyli na przykład, wiesz, wejść do jego pokoju i złe rzeczy, które kojarzą się nam.
Jest to dobry pomysł, jest to wybitny pomysł, ale do tego pomysłu potrzebujemy Paliona.
Myślisz?
Tak.
Dobra, to idziemy do Paliona, widzowie.
Jest on nam niesamowicie potrzebny.
Jest nam niesamowicie potrzebny, bo Palion ma łeb pełen pomysłów, nagrywa długo na YouTubie i on się zna na takich rzeczach. Także lecimy do niego w tym momencie. Odpalam sobie raz fajerwerkę i wchodzimy.
Ej, co wy robicie?
Puk, puk.
Palion!
Dzwonić się!
Palion! Palion!
Palion!
Co się dzieje?
Dzień dobry. Gdzie jest Palion? Gdzie jest Palion?
Na dole.
Paweł?
Na dole? Czekaj, czekaj, gdzie jest Palion?
Czemu do mojego domu?
<laughs> O, dzień dobry, Palion, no właśnie nagrywamy śmieszny film.
Dzień dobry, co jest, Bolo?
Nie no, słuchaj. No dzisiaj jest taki film, w którym usuwamy wszystkie rzeczy, które są związane z prześladowcą, żeby już nam się on nie kojarzył ze złymi rzeczami.
Ale to musimy usunąć co, jego dom?
Także teraz burza mózgów, tak, na pewno pójdziemy do naszego starego, dużego domu, tego z główkami i tam pójdziemy sobie, ja mam w ogóle pomysł, żeby zabarykadować, czy tam zamknąć cały sufit, żeby w ogóle już nie był otwarty.
O, żeby tam nie wchodzić.
I po prostu też itemy w środku wziąć i wyrzucić, albo po prostu schować gdzieś do piwnicy. Teraz się przejdziemy, widzowie, biorę sobie tutaj siekierkę w łapę, no i idziemy.
Ej, tu nic nie ma teraz w tym domu, cały pusty.
No wiem, bo tu jest wszystko już...
Ej, co tu się stało?
Bo tutaj wyprowadzkę robiliśmy, widzowie, i troszeczkę się rzeczy tutaj popsuło, także zobaczmy, czy nie ma tutaj jakichś rzeczy związanych z nami bardzo złych. Okej, tutaj już też nic prawie nie ma, ale te kompy sobie możemy pozabierać na przykład i powyrzucać.
Musimy zamknijmy ten strych.
Oraz w ogóle też tą skrzynię bym zabrał stąd. Ona jest niezniszczalna. Dobra, nie ruszamy tej skrzyni. Zamykamy to całe. Dobra, zobaczmy, czy ma coś w sypialni.
Ej.
O, w sypialni, widzowie.
O, to trzeba poniszczyć.
Te tabliczki zdecydowanie trzeba poddać pod destrukcję.
Pokażcie, te tabliczki, właśnie, pokój prześladowcy.
Tak, usunąłem ja, tu już nic nie ma.
To te szkła, a w sumie możemy zostawić. Tu były główki, gdyby dalej były, to byśmy je usunęli oczywiście.
Na razie jest tutaj, że tak powiem, no w miarę czysto do usunięcia. W sypialni chyba też nic już nie ma.
Kamery trzeba pousuwać, ale kamery chyba już nie ma tutaj więcej.
Tutaj już też nic nie ma.
Nie ma chyba już kamer, no ja nie widzę nigdzie kamer.
Dobra, ja myślę, że to się nadaje obecnie do zamknięcia chyba, więc możemy to pozamykać.
A czym to zamykamy?
Zamykamy to tym drewnem. No właśnie, pytanie, czy macie takie drewno. Zniszczymy tylko te klapy tutaj i na pewno, na pewno rozwalamy schody, więc Dave wychodź, a my sobie to tutaj pozamykamy. Tylko pytanie, czym? Może tymi schodami, czekaj.
Zamknięte, nie, zamknąłem.
Zamknąłeś? A, to git, dobra. I rozwalamy to całe, widzowie, żeby prześladowcy już się nie kojarzył z tym. Dobrze, że już nie ma jego głowy u góry. Wiecie co? Teraz myślę, że możemy sobie pójść do starego domu prześladowcy i tam posuwać rzeczy, które są związane z nim. Także ubierajcie rytly i lecimy, widzowie, w tym momencie już tam, a głowy prześladowcy na domie już nie ma. Może, jak myślicie, czyja głowa by pasowała na domie naszym starym?
Vincenta!
Vincent na czele!
Vincent, też tak myślę, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czyja głowa by pasowała tam. Mi się wydaje, że no prędzej Vincent niż Milki. Dobra, lecimy teraz do starego domu.
<laughs> Co ty mówisz?
<laughs> Żartuję oczywiście, nie? Żartuję, widzę, to są takie żarty. Dobra, i teraz tak, ej właśnie, patrzcie, to są stare groby. To musimy na pewno usunąć.
Ej!
Te groby, w ogóle miny są w nich chyba jeszcze, czy już nie ma? Zobaczmy, już nie ma.
W tym domu, ale to co usuwam, ja bym po prostu, tego domu może nie niszczmy, tylko go po
Są, są!
Nie, nie.
prostu zamknijmy.
My zamkniemy ten dom po prostu i rzeczy związane z złe schowamy do skrzynek i damy do piwnicy, żeby po prostu były zamknięte. Dobra, weźcie, porozwalajmy tylko te groby.
Mam pomysł, kratami wszystkie okna zabudujemy.
Dobra, dobra, żeby tutaj nie było w ogóle tego, wiecie, nie było w ogóle grobów, no bo to jest przesada. Jak można zbudować groby, kurczę, no to jest przecież taka przesada. Dobra, pozamykam to, nie mamy wilka.
Dobrze ci idzie, Palion, dobra robota, dawaj.
Dobra, pozamykam to tak.
<laughs> Co?
To porozwalam tutaj pyk, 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 widzowie. Wszystkie te...
Co ty niszczysz, Bolo?
Pozamykam tylko te klapy, czekaj. Dobra, pozamykane mogą być. Ważne, żeby nie było tych krzyżyków, bo te krzyżyki dużo robiły. Pająk widzę, że tutaj już zamyka wszystko kratami.
Chodź, chodź do budynku, chodź do budynku. Jezu, jak tu jest dziwnie.
Dobra.
Ja tu nie chcę wchodzić.
Czekaj, czekaj, kamerę mam.
Ale pusto.
Kamerę do zniszczenia. Ej.
Ej, mam wrażenie, że jest tak spokojniej.
Nie, nie chcę.
Ej, nie da się kamery rozwalić, czemu? Nie da się normalnie?
No bo nie da się, musisz blok, na którym jest kamera.
O, dobra, dobra, zaraz to rozwalę. Gdzie jesteście w środku?
Ej, pułapki nie działają od niego.
U góry jesteśmy.
Dobra, dobra. Co tu jest?
O nie!
Nie, czekaj, pająk, czekaj!
Ta działa!
Dobra, czekaj, spokojnie, spokojnie.
Uratujmy pajona! Czekaj, tylko sobie zjem. Trzeba uratować pajona i wszystkie itemy stąd wywalamy. Dobra, czekajcie.
Są problemy.
Pyk, problemy.
Czekaj, Ender Perłę potrzebujesz, chłopaku.
O nie, masz enderpełę? Dobra.
Easy.
Mam.
Git. Ej, tego się rozwalić nie da.
Easy, easy.
Nie.
No tego się nie da, no to już tu zostanie na końcu dni naszych.
Jaka tragedia.
Dobra, zamykamy ten dom, zamykamy ten dom.
Tak, rozwalamy wszystkie tabliczki i te rzeczy schowamy do skrzyni w piwnicy, ja myślę. Tak samo te alarmy wszystkie, no tego też się chyba, o dobra, znikło. Tak samo wszystkie alarmy, może nawet tego kompa, chociaż, dobra, tego kompa też weźmiemy.
Tak.
Stolik zostawię, niech sobie jest. Tutaj jakieś krzyżyki, to też widzowie weźmiemy to, bo to po prostu jest bardzo, bardzo straszne. I to kojarzy się ze złymi chwilami.
Hops, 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 hops.
Dobra, ja nie mam tych.
Muruj, Bolo, muruj! Okna!
Ja nie mam właśnie tych klat, ale możecie mi dać.
Ja ci dam, trzymaj.
Dobra, daj mi troszeczkę. Dobra, dzięki, pająk, dzięki.
Wszystko, wszystko. Tu nie ma wstępu do tego domu.
Wszystko. Pyk, pyk, pyk. Dobra, idę tam
Tu już
Ale to się zrobi teraz tak pusto, tak.
jeszcze.
nikt tu już nie zamieszka.
No kurde, nie? No to nikt nie wejdzie.
O, pusto samy dom!
Mam nadzieję, że on nie wróci, bo jak on wróci, to będzie, widzowie, będą bardzo niespokojne czasy.
Ale nie kracz, nie kracz.
Nie kracę, nie kracę. Teraz będzie, widzowie, wesoło. Patrzcie, jak się już pozmieniało normalnie na tym Palionowie. Wszystko jest, widzowie, odświeżone. Mój dom... Czekajcie, ja chyba źle zrobiłem, ale dobra, trudno. To już tak to dokończę.
Wielki aksolotl Bola!
Pyk, pyk, pyk. Nie, nie sięgam. Dobra, zostawię.
No i spoko, no i miód tak zwany, no.
2, 3. Miód, miód, miód. Jeszcze się przejdziemy tylko do piwnicy na chwilkę. Dobra, tu jest zamknięte.
Co?
No bo tak, bo ja bym w piwnicy schował te rzeczy. Czekajcie, co tu jest? Kameli jakieś tu są.
Do piwnicy chcesz iść?
Tutaj, ile diaksów, ale to też może wyrzucimy, bo to chyba oszukane. 30 diaksów tu jest. No i tak, tutaj jest w ogóle, co to jest?
Zniszczmy jego jakieś mechanizmy.
Ołtarz z tego, na lampki, to była jakaś lampka chyba. Dobra, czekajcie, weźmiemy tego shulkera.
Gdzie ty jesteś?
U góry jeszcze. Ja biorę tego shulkera, co tu jest. I do tego shulkera wrzucimy te rzeczy wszystkie. I dajemy...
No chodź na dół, bo my już jesteśmy w piwnicy.
Idę na dół, idę na dół, idę na dół, no. I teraz tak, idziemy na dół i chowamy te wszystkie rzeczy. Tych drzwi niestety tam nie wejdziemy do nich. Ten pokój!
Chodź do tego laboratorium, chodź.
Też bym zostawił ten pokój.
Ej, wody tu już nie ma. A, co to jest?
Ej, co jest, gdzie on jest, gdzie...
Ale wpadłem.
Secret base.
A, to jest Secret Base Vincenta chyba. Czekaj, ja tam byłem wcześniej. No, tu był fejkowy Vincent, z tego co pamiętam.
Chodźcie na dół, chodźcie na dół.
<laughs> Dobra, idziemy stąd, idziemy na dół, no. I tam na dole, czekaj, ty tam idziesz. Wiecie co, i właśnie ja bym to chyba zamknął tutaj. Nie wiem, czy bym wchodził do końca. Jak myślicie?
No to możemy to, no możemy tam wejść i ten, no.
No, ale ja bym zniszczmy mechanizmy.
Mechanizmy? No dobra, możemy jakieś tam zniszczyć. A tam w ogóle jest nasza tajna baza stara, co budowaliśmy tyle czasu, widzowie.
Ja już nawet nie pamiętam gdzie.
No tutaj tak u góry z tymi, taka co wiesz.
Dobra, tu trzeba ten guzik.
Guzik? Jaki guzik?
Fabrykę trzeba zniszczyć.
Kurde, całą myślisz? Kurde.
Nie co, tak wiesz, że po prostu, żeby nie działała.
Główne rzeczy, no jakie tu mogą być główne rzeczy? Tu jest jakaś dźwignia, to tą rozwalę. Wydaje się taka główna, ej, ten przycisk na pewno. I wiecie co? Musimy iść tam, gdzie on odpalił wtedy tą kopułę, czekajcie. A normalnie mi się niedobrze zrobiło, jak mi się przypomniało o starych czasach, widzowie.
<laughs>
Dobra, czekajcie.
O właśnie, trzeba... Jaki to był kod?
Klik. 1, 4, 1, 4, pamiętam na pamięć. Już mi się śni po nocach ten kod. Patrz, zamknięte jest.
O nie, to działa jeszcze!
Tak, ale nie ma Ej, zamknięte, tu nic nie ma już. Patrzcie. Tam nic nie ma, co jest?
Co?
Ej, co się stało?
No, ale...
Czemu?
Nie wiem, ale to dobrze, że już tam nic nie ma.
Ej, całe puste, co jest?
Tutaj chyba wszystko bym chyba zostawił.
Tu jeszcze.
Tutaj coś jest, czy nie?
Ej, dobra.
No, kilka tych tabliczek, no i to w sumie tyle.
Tabliczki.
Dobra, to bym już zostawił.
Nie, my zamurujmy to, zamurujmy to.
Zamurujmy to i nigdy tu już nie wracajmy, mam nadzieję, widzowie. Ej, wychodzimy, pamiętasz?
Żeż...
Klik? Czy nie? Dobra, git.
Chodź, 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 chodź.
Widzowie, wchodzimy do góry, murujemy to.
Boże, tu się tyle działo, ja nie mogę, ja mam normalnie teraz tak luźno jest.
Mi się chce wymiotować, jak ja przypominam sobie o tych czasach.
Jest za spokojnie jest.
Za spokojnie, ale to dobrze, widzowie. Zamykamy to i zamykamy już ten rozdział raz na zawsze, mam nadzieję. Teraz idziemy do góry i zamykamy to wszystko. Myślę, że już tu chyba nigdy nie wrócimy.
Pięknie, pięknie, już nigdy tu nie wrócę!
Musiałbym chyba nagrywać odcinek, nie wiem.
Zamykamy, zamykamy, zamykamy.
Zamykamy, zamykamy. Tu też chodź pajon.
Tu zamykamy,
Zamykamy. Zamknij pięknie. Tak samo tu.
tu zamykamy
Pyk.
Elegancko, elegancko!
Elegancko. To też. To też możemy tak, tutaj jest z przodu.
i zamykamy.
Pyk, pyk i pyk.
Puf!
Zamknięty cały dom, zobacz.
Zamknięty jak rozdział, widzowie.
Patrz, znikam!
Prześladowcy Dave poleciał, widzowie.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jest?
Słuchaj.
A tam u góry, ja nie mogę.
Ale burak. Dobra, jeszcze kamera była, czekaj jedna, pamiętam.
<laughs> Ale burak.
Czemu burak?
Jest.
<laughs>
Czekaj.
Czemu burak?
Ale burak.
Jeszcze ta kamera, dobra, git. Jeszcze z głupkiem, nie wiem, kto to pisał, nie, bo tu jest chyba dobrze napisane.
Ale...
Patrzcie na mnie szybko, patrz, patrz! Sztuczka, znikam! Hapuf!
O Boże, ale cringe, ale cringe. Dobra, widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawicie jak najwięcej łapeczek.
<laughs>
Cześć!